Dzisiaj jesteśmy na niesamowitej imprezie o nazwie Wirująca Strefa. Jeśli nie byłeś tutaj nigdy, musisz tu przyjechać. Nie ma na co czekać, człowieku, czas ucieka. Tak wszystko płynie pięknie jak rzeka. Zobacz, co tu się dzieje. Każdy się przygotowuje i każdy ma nadzieję, że dzisiaj może tu zwycięży, używając swych oręży.
Siemaneczko, z tej strony Bienio z Olsztyna, Keep It Funky Crew, Urban Flavors kropka p l. Jesteśmy sobie tutaj w Łomży na wirującej strefie. E, eliminacje nadal trwają, e, trochę się dzieje.
Nikt tu, człowieku, nie utopi, to jest fakt. To tu każdy doskonale zna, bo tu jest hip-hop, locking, popping, tak. I do tego house. Zabrali mi bita, ale jakby ktoś pytał, to właśnie to jest to, Wirująca Strefa, niesamowita impreza, na której muszą być wszyscy tancerze z całej Polski.
Cześć, jestem Paula, Enzym Gdańsk, jestem w Łomży na Wirującej Strefie. E, tańczymy sobie hip-hop, house, locking, popping, ekipy showcase. Mam nadzieję, że się będzie podobać i że wygramy. <laughs> Pozdrawiam Gdańsk.
Ziom, to jest właśnie to. Chodź, przejdziemy się, zobaczysz, co tu jest grane. Zobacz tutaj, rozgrzewka trwa. Tutaj też ekipa twoja stara, ha? I to wszystko gra. Tak, to jest prosta rzecz. Jeżeli chcesz, to możesz zobaczyć, jak tu dzieje się. I są dzieciaki też. Młodsza ekipa, młodsza część tej sceny. O tym doskonale wiemy. Tutaj też rozgrzeweczka, zobacz tam, tam mają nawet maski, man. To jest wszystko przygotowane.
Siema, jestem Ćwikła z Wrocławia, a to moja ekipa That's Right! That's Right! That's Right! That's Right!
Yo, z tej strony kaczorex, New Bronx Players, M B D S, e, Elite Crew. Jesteśmy na wirującej strefie w Łomży, dzień powoli się rozkręca, na razie minęły dopiero eliminacje. E, niedługo rozpoczną się walki, więc z upływem czasu będzie na pewno coraz ciekawiej. E, sądziłem tutaj Sally Sly ze Szwajcarii, Ben z Francji, Fabrice, e, i jeszcze Saji dodatkowo. E, także co, żałujcie, że was tu nie ma. Pozdro.
Siemano, jestem Ryfa. Znajdujemy się właśnie na jedenastej edycji Wirującej Strefy w pięknym mieście Łomża, e, w którym to właśnie odbywa się e, contest, a właściwie kontestów kilka w kategoriach hip-hop, hip-hop e, duet, hip-hop ekipy battlekowe, showcase'y. Jest tutaj naprawdę całe zatrzęsienie. Mamy też funk styles, popping, locking. Jutro będzie drugi dzień Wirującej Strefy, czyli edycja breakingowa. No cóż, jest fajnie, wygląda to tak. Przyjechało trochę ludzi, może nie jakoś strasznie dużo, ale jest vibe, bawimy się, cieszymy się, chillujemy i pozdrawiamy serdecznie z Łomży, Wirująca Strefa, jedenasta edycja. Pozdrawiam Ryszarda.
Jesteśmy ekipą z Opola, nazywamy się Press. Przyjechałyśmy dzisiaj w nieco pomniejszonym składzie, ale myślę, że będzie dobrze, impreza się kręci, więc jak najbardziej pozytywnie.
E, Jesteśmy ekipą z Torunia, nazywamy się Best Crew. E, Przyjechaliśmy tutaj, bo jest naprawdę mega impreza, super w ogóle nastroje, super jak widać, zresztą wszyscy krzyczą, jest zajefajnie.
To jest Łomża właśnie, tu jest naprawdę ciekawie, więc jakbyś chciał, to stary, wpadaj, wpadaj, nie gadaj, tylko przyjeżdżaj właśnie tutaj, bo nie ma innej opcji. Mamy dzisiaj dwudziestego października i chyba ci na tyle styka, że takie rzeczy właśnie muszą się dziać. Peace dla wszystkich zajaranych tańcem po sam życia kres. Rademenez też w tym jest. Yo!